Siema widzowie. Chodź tu, Grzesiu, przywitaj się z widzami.
A, bo wlewa nie, bo chciałem wziąć ten. Siemka.
Widzicie, jak on wygląda?
Normalnie, jak przez okno.
Jak siedem nieszczęść.
No. Jak przez okno.
Zakładaj te rękawice.
Po co?
Będziesz zrywał.
Tam będę zrobił.
Idź po tego szpadla! No będziesz zrywał, no co myślisz, że będziesz siedział sobie?
No.
Co ty jesteś, prezes?
No. Nie widziałem. Kurwa, chyba
Chodź ze mną, Grzesiu, do tego. Ten sklep jest daleko?
gdzie? Co?
Gdzie ty byłeś?
W Biedronce.
Chodź ze mną do samochodu.
A po co?
No znajdziemy te szpadle i łopatę.
No to idę.
Chodź, bo muszę nagrać.
Nie będę latał. Nie będę latał.
Przecież to jest tylko piętro jedno.
O, jedno piętro.
Chodź.
O, jedno piętro. Chciałbyś jedno piętro.
Paskudnie wygląda, widzowie, co?
Co?
Mówię, że paskudnie wyglądasz.
No paskudnie.
Zrobił się taki alkoholik, że to jest kurde... Znowu go chyciło.
Ale to tylko na, na jeden dzień.
Nie, to już na stałe.
Tak, na stałe, no pewnie. Jutra widzowie nie piję. Powiedziałem. Na dzisiaj po robocie już.
Nikt by ci nie uwierzył.
Bo nie piję. Do gdzie będę łaził? Dzisiaj tak.
Bo ty jesteś do latania.
No.
Tutaj też jest takie coś? Myślisz?
Kurwa.
O. Chodź, musimy poszukać.
Co? Co chcesz poszukać? No co chcesz poszukać?
Ja idę szukać szpadla, ty tylko rób.
A masz padel w samochodzie?
Nie, szpadla nie mam.
No. A jak przejdę, jak tu?
Powolutku.
Powolutku mi się dał ręki, powolutku, kurwa. Powolutku, tak, dobrze ci mówi. Kurwa, przewrócę się zaraz, gdzie ty mnie ciągniesz?
To rano byś się... O kurde, teraz...
Kurwa, ja wyjdę.
Teraz to ja bym się przewrócił.
No.
Czajcie widzowie, że on przewrócił się w tym, w tym, w tym?
Tak, przewróciłem się.
Znaczy przewróciłeś, mówiłeś, że tam się wczoraj...
No, przewróciłem się, bo cały urypany jestem.
No idź.
No jak wyjdę, kurwa.
Bo on zamiast posprzątać na bieżąco.
No, proszę.
Ja pierdolę, no wychodź.
Wystarczy, bo te drzwi są nowe.
No to co? Ja pierniczę, gdzie ty mnie ciągniesz?
Czekaj, Grzesiu, jeszcze sekundę.
Idę se wsiąść do...
Pepperoni zamów.
A, dobra. Idę se wsiąść do samochodu, bo nie daję rady.
Nie.
No idę, bo nie...
Nie, będziesz tu siedział.
Nie będę tu siedział, bo kurwa...
Będziesz.
No każecie mi latać, ja nie mam siły łazić.
Zejdziemy raz na dół i wchodzimy i będziesz tu siedział już do końca.
Nie będę już siedział.
Będziesz, nie będziesz mi siedział w samochodzie, bo zamykam samochód.
A co będę robił? Jak ja siły nie mam, kurwa, nie. Przez te picie pierdolone.
Widzisz, jak się czułeś, jak mieszkałeś u mnie, fajnie. A teraz co jest z ciebie?
No.
Dwóch różnych człowieków.
No.
Tak to dziadek normalny, ogarnięty, wszystko. Teraz menel brudny, śmierdzący.
No, śmierdzący.
No nie, kurwa. Kogo chcesz pozdrowić, Grzesiu?
Wszystkich. Pozdrów Pawła.
Pawło? A to co to jest?
Za okręgi.
Żandor.
Co? Pozdrów go.
Może sam go możesz pozdrowić.
No to pozdrawiam go.
Ogląda cię.
No to Pawełek.
Chodź. Idziemy, widzowie, do samochodu. Jakieś łopaty wziąć. Szpadelki. Grzesiu się tu toczy za mną.
O, gdzie idzie?
A gdzie jest samochód? Czemu on zepsuł klamkę?
Mhm. No widzisz? No i co teraz? Otwieraj to nie.
No to spróbuj.
Mm. O kurwa.
Spadła.
Mhm.
Czekaj, jeszcze otworzę kluczem, ale... Jeszcze mi klamka spadła w samochodzie. Widzowie. On kluczyk wziął. Chodź, musimy iść na ten, na podwórko, bo on zabrał kluczyk.
Kurwa mać, wiesz co?
Co?
Nie masz czym tu otworzyć.
Kluczyk musi być, żeby otworzyć.
Ja cię kręcę.
Jak się czujesz? Co, ile musiałbyś?
Ja mi wylewasz to co?
Ile musiałbyś jeszcze z pięć wypić, żeby się dobrze czuć?
No, cztery. No, Ja nie jestem, szczerze. Jestem.
Ktoś jest i czy nie masz padlo?
No, spadł.
A kłamie, co?
Co?
Kłamie, pewnie on rozwalił.
No.
Właśnie nie chcę przyznać.
Żebyś pojechał, to było dobry.
Ale śmietnisko. O, ty fajnie tu.
No.
Ładnie.
Ładnie, ładnie, elegancko.
Patrzcie widzowie, jak wysypany kamień.
Chodzę, bo zimno, kurde.
Tutaj też śmieci.
Jaki mar...
Nawet tarasik ktoś będzie miał.
Co?
Nawet taras ktoś będzie miał.
No. Mógłby mieć.
Dobra, chodź, bo on tam zszedł, zobaczymy co z tymi drzwiami. Gorzej jak się ten zepsuły, bo boczne nam też nie działają.
No. Mógłby się zepsuć. Ja. Marzłem, kurde. Przepychamy. Ale zimno się zrobiło. Ło.
To się zimno?
No. Idzie.
No jest już na dole.
Jedzie?
No, przecież nie tędy się schodzi. Tamtędy.
Nie.
Ale patrz, wszyscy mają wyjścia od podwórka, a my nie.
No. No.
Bo tak to by się tu postawiło ten i byłoby szybciej.
Familoki.
Co to znaczy?
Familoki to budynki górnicze.
Jesteś? I co? No i co, Grzesiu?
O.
Patrz, naciskam. Teraz jest otwarte. Wyskoczyło z tego.
Sprężyna, no.
Z linki wyskoczył.
Mhm.
To jest tak, jak się komuś da na chwilę samochód.
No.
Zobacz, czy się wcisnął przez to okno. Dobrze jest to okno chociaż od tego. Wiesz, które?
Haha, no.
Za, co masz za tym? Za głową.
Wiem. Kurde, zimno, raz zimno, raz ciepło, kurde.
A tu nie ma jakiegoś sklepiku? W tych?
Nie wiem, zobacz.
Powinien być, bo to jest ten, by było bliżej. Tam widzę.
A po co? A co chciałeś?
Coś do picia.
Też muszę kupić piwo.
Chyba orężadę.
Nie, muszę sobie kupić.
Chłopie, już wypiłeś trzy.
Ale ostatnie, ostatnie, nie ostatnie. Bo mi się dobrze zrobiło i wiesz, i koniec. I nie piję po...
Co, jesteś tam?
Obiecuję wam ludzie, że nie piję po robocie już od dzisiaj. Kończyłem się. Tak jak byłem u, u Robka, to nie piłem osiem miesięcy. Kupował mi tylko zerówki i bardzo dobrze. A przypierdol mocniej.
Czekaj, bo nie wiem, czy jest otwarte. Teraz. No.
No.
Musisz ją założyć, bo będziesz musiał za każdym razem tak chodzić. Rozkręć to.
No.
To, to nie jest zabawka. Co mi niszczysz? Wsadź tam rękę i zobacz. Dobra, rozwal to. Żeby tą klamkę, bo jak ją zerwiesz, to już później nie wejdziemy w ogóle. Zerwiesz ją. Tu masz co podważ po czymś. Grzesiu. Grzesiu kombinator. Gdzie jest linka? Jak myślisz, Grzesiu? To jest to?
Nie.
To jest kabel, czekaj.
Tu jest linka.
A linka jest.
No.
Widzę. Nie, na, nie pokazuję ci, rób.
Ty, bo mi w oko strzeli.
Rafał.
<laughs> Rafał.
Mateusz, Rafał M. I co, Grzesiu, widzom powiesz, bo widzowie to ino piszą, żeby, żeby z tobą nagrywać. To mów coś.
I bardzo dobrze.
No co bardzo dobrze.
Bardzo ich lubię za to.
Na co mają patrzeć? Na wrak człowieka?
A, tylko dzisiaj.
No a co, nie?
Jutro będę normalny. Obiecuję, że nie będę pił.
To obieca obiecanki to możesz wsadzić w dupsko.
Nie, nie chcę, nie chcę. Nie.
Wczoraj też mi obiecałeś.
No, no i obiecaliście sobie, no.
A nawaliłeś się jak biszkopt.
O, no i to elegancko.
Czemu się nie ogolisz?
Nie mam czasu.
Musisz się dzisiaj przebrać. Masz coś na przebranie? Ja ci te buty dałem do chodzenia, dałem ci buty za sześćset złotych.
Mam spodnie. No, no i widzisz, no i widzisz, no.
Patrzcie, dałem mu buty z tego. Wziął je do roboty.
Za duże, no bo za duże.
No i co, ale chodzisz w nich, no to po chuj bierzesz do roboty.
A co mam w tamtych zimowych chodzić?
O, chodźmy nawet.
Tak, no, że mi się noga całkiem spociła.
Albo bym ci dał drugie do roboty. Dawaj, teraz ty. Dawaj no.
Aha.
No co, spadło? Rafał? Spadło? Przecież ty tego nie umiesz zrobić, ty. Widziałeś, jak przymrużył oczy?
No.
Ale ty jesteś chudy, stoisz jak kurde jakiś przestępca.
No. No. <laughs> Dobry jesteś.
Zostaw to oponę tu. Nie, to zanieś tam do kontenera. Część tych paneli. Wjeb do kontenera. Tam jest tak wszyscy połóż koło kontenera chuj. Przecież to jest normalny świetlik. Dobra, Grzesiu, weź tą saperkę, idziemy już do góry. A on przyjdzie. Zamkniesz. Znaleźliśmy akurat saperkę taką, jak potrzebujemy.
No kurde mnie.
No pójdziesz sobie zaraz, ja nie idę.
Gdzie? A ja windzie tu będę łaził.
Przecież byłeś przed chwilą, nie kłam.
Czy nie będę do Biedronki za chwilę.
Będziesz.
A z tym pójdę.
Nie ma innego tutaj.
No tu na wprost jest.
Jaki?
No zobacz.
Tu za tym.
No to nie, nie bliżej jest.
No chodzę, kurwa. Chodzę, zawsze.
To połóż mu tą saperkę tu. Nie tu, koło drzwi. Tu.
Ojej, oj, się Chodź, chodź. Kurwa.
Czekaj chwilę, muszę mu powiedzieć.
No tu ma oparte, to chyba będzie bliżej.
Ale żeby robił.
To nie wiem, co, co ma robić.
Idź z tą saperką, rób już, a my idziemy do tego, do sklepu. Rób już. My idziemy do sklepu. Na pewno tu jest jakiś mały?
Tu na wprost otwarte. Nie wiem, co to jest.
Się wydaje, że to będzie zamknięte.
Nie wiem, co to jest. Nie znam Chorzowa. Nie wiem, co to jest.
Jak nie znasz Chorzowa, jak ty jesteś z Chorzowa.
Tak, ja...
O, normalnie widzowie, ściana się sypie.
No nie, idziemy do Biedronki chyba.
Głośniej mów.
Idziemy do Biedronki.
Nie, idziemy zobaczyć tu, jak to jest otwarte, to ja nie będę szedł do Biedronki. No jak tu będzie zamknięte, to nie idę nigdzie.
Kurde, nie denerwuj mnie.
Pójdziesz to sam.
Tak, będę już sam łaził. No.
Wiesz, mi to akurat lata. Nie pójdziesz, to nie, nie napijesz się.
Ja wiem. A ja, ja już się kończę.
Tu.
Tu jest, zobacz. Tu jest.
Tu jest zamknięte.
A to jest kwiaciarni.
Dawaj, dawaj, ram rusz się. To też jest pewnie zamknięte.
Pewnie tak. Nie wiem, co to jest. Komu mogę wiedzieć. No, zakaz prowadzenia psów, ale to jest chyba usługi publicznych.
O. Jakiś stary.
No.
No, był sklep, ale kiedyś.
No.
Patrzcie, widzowie. Widać coś?
Co?
Dobra, to idź, a ja już idę do niego.
Chodzę.
Nie idę, nie chce mi się. Masz jeszcze ci dodam.
No bo mi może dać.
A nie, nie dam ci, bo nie mam.
No.
No nie mam, jak Boga kocham, nic.
Nic nie masz. No daj, to jest grubsze, to ci oddam.
Paragony, on mi nie oddał.
No to to mi starczy, to
No raczej.
cztery złote.
No, na jedno tak.
To nie starczy. No a ile będę kupował? Kurde, bele. Ja mi się nie chce chodzić.
Dobra, widzowie, kończymy, bo on idzie w inną stronę, ja idę w inną, ja idę pracować, nie będę z nim schodził.
Nie mam siły.
Zostawcie łapę, suba, jeszcze jeden nagram dzisiaj.
No, subik.